Przedstawiamy fragmenty Jerks autorstwa Voeyury, nagrane z okazji ukończenia opowieści. Gratulacje!
Część druga. Powód. Rozdział Wyidealizowana wizja. Nic już nie rozumiem. Ilekroć słyszę Love really hurts without you, jakieś cholerstwo wewnątrz mnie zaczyna szalenie podrygiwać, dając mi znać, że darzę tę piosenkę pewnego rodzaju sentymentem, co jest wręcz niedorzeczne, bo nie mam pojęcia, czym tak właściwie jest miłość. Nigdy nie zainteresowałem się drugą osobą do tego stopnia, by zrozumieć, czemu wszyscy wokół tak podniecają się wizją walentynek czy romantycznych wieczorów spędzanych u boku ukochanej osoby. Doznaję zaćmienia, gdy tylko próbuję to pojąć. Dlaczego? Co wywołuje ten koszmarny mętlik? Co odpowiada za sieć niezrozumienia, która pęta większość moich myśli i przeszkadza mi w rozszyfrowaniu własnych obaw? Co sprawia, że robię rzeczy, do jakich nigdy przedtem nie byłem zdolny? Ludzie wokół zaczynają zauważyć zmiany w moim zachowaniu. Newt patrzy na mnie w skupieniu coraz częściej, niby milcząc, a jednak dając mi do zrozumienia, że coś go dręczy. Skoro ktoś, kto nie jest mną, spostrzega, że dzieje się ze mną coś niedobrego, dlaczego ja sam nie mogę tego dostrzec? Gubię się w tym wszystkim. Gubię się w swoich myślach, pragnieniach i obawach. Gubię się, gdy próbuję zrozumieć, co tak naprawdę czuję, kiedy jestem z drugą osobą. Kiedy spotykałem się z Lizą, nie miałem pojęcia, co zrobić. Odpuścić czy próbować dalej? Sądziłem, że wystarczy okazać nieco więcej zainteresowania i zrozumienia, a reszta pójdzie z górki. Głównie z tego powodu nie zerwałem kontaktu od razu. Zamiast tego ciągnąłem coś, co nie miało prawa zaistnieć, choćbym bardzo tego chciał. Ale czego ja tak właściwie chciałem? Wystawiłem Lisę, a po wszystkim nawet nie przeprosiłem. Przez jakiś czas coś mnie namawiało, by napisać i zadziałać, lecz po co? Co tak naprawdę mną kierowało? Cholera, co ja najlepszego wyprawiam? Wymiękam, Newt. Wymiękam. Krzywię się mocno na wspomnienie tych słów. Już wtedy wiedziałem, że coś nie gra, a i tak wypierałem świadomość z nadzieją, że w efekcie poczuję się lepiej. Chcesz o tym pogadać? Bardzo, wręcz wydaje mi się, że tego potrzebuję, a mimo to... Dlaczego do diabła nie mogę nic z siebie wykrzesać? Dlaczego za każdym razem dopada mnie blokada? Cofam się, izoluję i udaję, że wszystko gra, kiedy tak naprawdę przeżywam jakiś śmieszny kryzys. Śmiechu warte. W porządku? Nie. Nie jest w porządku.
Nie mam bladego pojęcia, co się odwala. Wzdycham. Gdybym, gdybym tylko zrozumiał to minimum z całą pewnością... Trzask drzwi wyrywa mnie z rozmyślań. Odgarniam włosy, wciskam nerwy w głąb umysłu i wychodzę z pokoju. Może towarzystwo mamy w jakiś sposób poprawi mi humor, kto wie. Rozdział Nie zrozumieliśmy się, a jednak... Darren wciąż nie mówi zbyt wiele o swojej rodzinie czy znajomych. Wręcz odnoszę wrażenie, że ucina temat, gdy tylko nadciąga okazja, by trochę lepiej się poznać i skrócić odległość będącą pustym polem, jakie powinniśmy zapełnić częścią nas samych. Nie rozumiem, dlaczego odtrąca tę szansę, skoro czasami jest względem mnie tak łagodny i uważny, jakby nie chciał czegoś stracić bądź przegapić. Wznosi mur, którego nie potrafię przeskoczyć i to mnie martwi jak cholera, bo skąd mam wiedzieć, na czym tak właściwie stoję? Wydawało mi się, że jedynym wyjściem, by zatrzymać go przy sobie, jest całkowite oddanie, a jednak coś mi nie gra. Jego pocałunki, jego dotyk, jego głos – to wszystko robi się coraz bardziej oddalone. Już dłużej nie wyłapuję tych emocji, jakie dostrzegałem na początku. Ale to nie wszystko. Ja również nie jestem bez winy, bo mimo zapewnień mamy nie wyrzuciłem z głowy kąśliwych słów ciotki Bonnie, czym niepotrzebnie się zadręczam, zamiast skupić się na prawdziwych problemach. Mam dziwne przeczucie, że stabilizacja, w której istnienie do niedawna tak uparcie wierzyłem, zaczyna się psuć, a gdy tylko próbuję się jej chwycić, gubię grunt. Nie mam pojęcia, co robić. Zaraz wrócę. Trąca mnie palcem w czubek nosa, a ja rozciągam usta i kiwam głową. Zagryzam wargę, gdy staję na nogi, pozwalając mi na bezwstydne wgapianie się w jego nagie ciało. Podnoszę się na łokciach. Nie jestem bez winy, bo w końcu ja również się boję. Nawet jeśli wyznałem mamie, że spotykam się z chłopakiem, przy Newcie nie pisnąłem choćby jednego słówka. Presja wywołana przez ciotkę zapędziła mnie w kozi róg, w wyniku czego nie mogę zwalczyć obawy, że znowu się przejadę, jeśli powiem zbyt wiele. Jasne, to głupie, ale... Przychodzi powiadomienie. Odchylam głowę i przełykam ślinę, bo widzę, że to nie mój telefon. Swój zostawiłem na parapecie. Lecz mimo to jakaś cholerna ciekawość popycha mnie do działania, tak więc sięgam do zagłębienia w ścianie. Delikatnie, jakby z obawą zaciskam dłoń wokół urządzenia i rzucam okiem na wyświetlacz. It's a match, mówi powiadomienie, a mnie w jednej chwili robi się słabo. Niemożliwe? Część trzecia. Wyrok. Rozdział Zejście na ziemię. Ze słabo bijącym sercem wyświetlam wiadomość od Newta i... Cholera! Przez parę chwil nie wiem, co zrobić, ponieważ przeprosiny są ostatnim, czego bym się spodziewał, gdybym w ogóle raczył wyjrzeć poza czubek własnego nosa. Ale stało się. Newt przeprosił, choć nie miał takiego obowiązku, bo do diabła nie zrobił niczego złego. Tak naprawdę ja jestem tym, który powinien wypowiadać te słowa i liczyć na łaskę, na, na akceptację, na zrozumienie, bo dobrze wiem, że zawaliłem całkowicie. Tyle razy nadużyłem jego cierpliwości, aż dziw bierze, że jeszcze ze mną wytrzymuje. I skoro po tym wszystkim przeprasza za bycie dobrym przyjacielem, Czemu, jak skończony kretyn, wciąż siedzę w ciemnym pokoju, unikając spotkania ze światem, zamiast wykazać się rozumem i przynajmniej ten jeden raz zdobyć się na coś, na co Newt w pełni zasługuje, będąc moim prawdziwym oparciem od wielu lat? Impuls niemalże popycha mnie w kierunku wciśnięcia słuchawki znajdującej się obok numeru, jednak nie wydaje mi się, aby rozmowa przez telefon była wystarczająca. Newt powinien usłyszeć o wszystkim bezpośrednio, nawet jeśli przeraża mnie taki kontakt. Co prawda martwię się niesłusznie, ale co na to poradzę? Odnoszę przedziwne wrażenie, że jeden zły ruch zagrozi wszystkim wokół. Że... że spieprzę coś przebywaniem w tym samym pomieszczeniu, co jest do bólu nielogiczne i bezsensowne, ale cholera, nie potrafię inaczej. Nie teraz. Nie kiedy wszystko wali mi się na głowę. Ale skoro tak, może w takim razie powinienem poczekać. Rozdział Wdając się w wyścig z uczuciami. Pędzę na łeb na szyję, zwinnie wymijając wszystko, co tylko zobaczę na swej drodze. Wdaję się w ucieczkę przed własnymi uczuciami, które, paradoksalnie, wraz z każdym kolejnym krokiem naprzód wnikają we mnie bardziej i bardziej. Początkowo zaledwie depczą po piętach, szyderczo rechoczą, lecz ostatecznie uderzają wprost w odsłonięte plecy i raz jeszcze załamują spojrzenie na rzeczywistość, która, o zgrozo, nagle zaczyna wydawać się zbyt odległa, wręcz nieosiągalna, jakby dzieliła nas przepaść nie do przeskoczenia. Dobiegam do Dunkin' Donuts, kiedy tracę siłę. Rytm bicia serca zrobił się szalenie niebezpieczny, a to wszystko dzięki miernej kondycji, od zawsze będącej moją największą piętą achillesową, jeśli nie liczyć tendencji do naiwnej wiary we wszystkie kłamstwa, nawet te najbardziej oczywiste. Łapczywie wciągam powietrze. Już najdelikatniejszy wdech sprawia mi ból, intensywnie pali w przełyk i szarpie za płuca, a przecież przebiegłem śmiesznie niewielki kawałek. Chyba naprawdę powinienem wziąć się za siebie pod każdym możliwym względem. Niebo szarzeje, jego smętna barwa oddziałuje na moje samopoczucie jeszcze bardziej. Z nutą kąśliwości stwierdzam, że chyba mnie powaliło, skoro zwracam uwagę na coś tak banalnego w swym znaczeniu. Tylko brakowało, żeby zebrało mi się na kretyńskie filozofowanie i dumanie nad pierdołami nie mającymi najmniejszego znaczenia. Na pewno nie teraz, kiedy stoję na emocjonalnym pograniczu. Po cholerę wychodziłem z domu. To nie miało szansy skończyć się dobrze. Zmiana? Niby jak mam cokolwiek w sobie zmienić, skoro tracę głowę za sprawą przebywania poza swoją bezpieczną strefą? Niby jak mam cokolwiek osiągnąć, kiedy rezygnacja jest pierwszym uczuciem, jakie mnie dopada przy podjęciu się pierwszej próby poprawy? Niby jak do diabła mam nie zwariować, gdy wszystko wokół bezustannie przypomina, jak słaby jestem? Raz wymięta kartka papieru już nigdy nie będzie wyglądać nieskazitelnie, nawet po jej szczegółowym wyprasowaniu. A właśnie tak się czuję. Niczym strona pełna rys i zagięć, blizn nie do usunięcia. Pora z tym skończyć.